Cześć, witajcie. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić na taką jesienną włóczęgę za szczupakiem. No, za szczupakiem i dużym okoniem zobaczymy. Dzisiaj się tak przygotowałem bardziej uniwersalnie. Nie było zbyt wiele czasu, jesteśmy świeżo po pucharze głowatki. Troszkę trzeba było czasu, żeby się ogarnąć, naprawdę. Trzeba było iść do pracy i tak dalej, więc czasu na zrobienie jakiegoś ciekawego filmu dość mało. No ale ja znalazłem troszeczkę czasu. No i słuchajcie, wybierzemy się dzisiaj na jesienne szczupaki tutaj, po naszej takiej okolicy, gdyż też nie mam czasu, żeby gdzieś dalej jechać, więc powłóczymy się troszkę, może na naszej małej rzeczce, może na jakichś zbiornikach, może na naszym dużym zbiorniku, no zobaczymy, co się będzie działo. Dzisiaj tak bardziej uniwersalnie, nie jakoś ciężko i nie bardzo lekko. Wędeczka Conger, World Champion Dancer. Mój taki do łowienia kleni standardowo, ale myślę, że tak uniwersalnie na szczupaczki, na okonie może być. Słuchajcie, no żyłeczkę tu mam akurat no 20, niezbyt grubo, ale na szczupaki wystarczy spokojnie. No i kołowroteczek Shimano w wielkości 3000, już Wam znany. No i co, no kurczę, no jeszcze jest chwilę czasu do wieczora, postaram się trochę połazić. No nie da się raczej długo stać w jednym miejscu, bo jest dość zimno, więc trzeba się troszeczkę ruszać. No i mam nadzieję na jakiegoś fajnego szczupaka lub jakieś fajne okonie. Zobaczymy, co się uda trafić. Jak nie będzie się nic działo ze szczupakami, to spróbujemy troszkę lżejszymi główeczkami, jakimiś gumkami. Przygotowałem nawet jakieś woblerki. Zobaczymy, odwiedzimy może jakieś starorzecza, gdzie zwykle jest roślinność. No może teraz to już troszeczkę zeszło, więc da się lepiej połowić. Więc słuchajcie, ja lecę nad wodę i próbuję coś dla Was złowić. Słuchajcie, mamy pierwszą rybę. Nie wiem, najprawdopodobniej szczupaczek. Zaraz się okaże. Trochę walczy. Będziemy go delikatnie ściągać. Ale fajnie, fajnie. Tu praktycznie dopiero zszedłem nad wodę, a już branie. Szczupak. Widzicie, że ładnie skacze. Jakiś wielki. Ale już fajny. Ale już fajny szczupaczek. O kurczę, żeby się nie ześliznął. Tego tu musiał gdzieś podholować. Chodź, chodź, szczupaku. Jeszcze szaleje, jeszcze szaleje. Ale już jest. Zobaczcie, jaka rybka. <laughs> Odhaczymy. Odhaczymy szczupaczka. Taki z 50, może nawet nie. Ładnie dziabnął.
Naszą gumkę. Czekajcie, odhaczę go, żeby się nie męczył. O, dobrze zacięty. Chcę wam go pokazać. Taki ładny szczupaczek. Zobaczcie. Słuchajcie, wypuszczamy rybkę. Fajnego szczupaka. Troszkę nam się tutaj wzięle obrał. O, takiego z 50. Niezbyt kwaśnego. Czekajcie. Staram się, żeby było dobrze widać. Odpływa. O, o, o. Już. Poszedł. Słuchajcie, jest. Bardzo dobrze się zaczyna. Praktycznie dopiero zacząłem wędkowanie. Już jest pierwszy szczupaczek. No zobaczymy, co się dalej będzie działo. Będziemy próbować, może będą ładniejsze, większe. Także nic. Idę walczyć dalej. Spójrzcie. Jest i druga rybka. W miarę szybko. Zobaczcie, jak się wędzisko wygina. Nie wiem, co to jest. On bardzo dziwnie walczy. <laughs> Prawdopodobnie też szczupak. Tym razem malutki. Jeszcze się tak dziwnie zapiął. Zobaczcie. Taki mały <laughs> skrzek. Szybko go odepniemy. Podobają się im dzisiaj gumki nasze. <laughs> O, zobaczcie. Taki mały skrzekuś. A, wpuszczamy. Poszedł. <laughs> Super, już jest dwa. Naprawdę, powiem wam, że się bardzo dobrze zaczyna. Miejmy nadzieję, że będą jeszcze fajne ryby. Słuchajcie, po kilku rzutach kolejna ryba. Też szczupaczek. Naprawdę dzisiaj bardzo dobrze biorą. Też chyba niezbyt wielki, ale ładny. <laughs> Ładny szczupak, ładny szczupak. Dobrze zagryzł gumę. Jeszcze walczy. <laughs> Idzie nam w roślinki. Nie będziemy się z nim cackać, bo w końcu będzie po. Chodź, szczupaczku. O! I kolejna rybka. <laughs> Zobaczcie. Zażarł pięknie gumkę. Ładnie zaczepiony. Taki. 50 parę. Szczupuś. No bardzo ładny, bardzo fajna rybka. Słuchajcie, wypuszczamy kolejnego szczupaczka. Bardzo fajny, nie chciałbym się skąpać. Poszedł. A jeszcze się zawinął tutaj. Poszedł pięknie. Huh. Także jak na dzisiaj jest już super. Trzeci szczupaczek. Super sprawa. No miejmy nadzieję, że to nie ostatni. Nawet fajnie dzisiaj biorą, może nie są za wielkie, ale za to fajnie biorą. Słuchajcie, na razie nie ma brań. Założyłem delikatnie mniejszą przynętę, licząc na to, że może jakiś spory okoń zaatakuje. Ale mimo wszystko dość rzucającą się w oczy. Tak żeby szczupaczek też nie pogardził. Ale na razie nic się nie dzieje. Z początku szybko były trzy szczupaki. No i przerwa. Wiecie, jak jest na rybach. I tak fajnie. No trzy bardzo szybko udało się złowić. Może nie jakieś wielkie, ale takie już przyzwoite. Dwa na pewno powyżej wymiaru i jeden maluszek. Także próbujemy dalej. Cały czas. Słuchajcie, dzisiaj mamy w sumie bardzo fajną pogodę.
O tej jesieni jak na razie praktycznie ciągle leje. Trudno gdziekolwiek połowić, jeśli chodzi o rzeki. Bo większość rzek jest po prostu pełna wody. Występuje z brzegów. Więc zostają nam albo jakieś zbiorniki, albo jakieś naprawdę małe ciurki. Ja troszkę bardziej liczyłem na Wisłę. Chociaż wiecie, jak wygląda łowienie nad Wisłą. Tych szczupaków tak naprawdę nie jest zbyt dużo. Ale mimo wszystko, że nad Wisłą jest z tymi szczupakami jak jest, jednak da się je od czasu do czasu łowić. A i chciałem coś więcej na ten temat na pewno pokazać i zrobić, no ale że niestety mamy wodę jaką mamy, podniosła się, no jest dość mętna i wysoka. Ciężko znaleźć rybkę. Praktycznie występuje z brzegów, więc dlatego wybrałem się raczej dzisiaj tak lokalnie. Słuchajcie, nic się nie dzieje. No i co? Będziemy chyba chcieli troszeczkę przewiązać zestaw. Założymy coś delikatniejszego. Jakąś mniejszą przynętą. Może spróbujemy zwabić jakiegoś okonka. Tutaj mam same przypon troszkę toporny. Mam taki do 10 kg założony. A to z tego powodu tylko praktycznie mi takie zostały na grubszego zwierza. Ale założymy coś cieńszego i spróbujemy troszeczkę delikatniej. Może jakiś okonek. Słuchajcie, wiążemy troszeczkę cieńszy przypon. No raczej nie łowię bez przyponów w tym momencie. Jak widzicie, te szczupaki są dość aktywne. No i szkoda po prostu je kaleczyć i zostawiać tych przynęt w pysku. Więc lepiej się zabezpieczyć chociażby jakimś cieńszym przyponem. Ale przynajmniej jest szansa wyholować szczupaka.
Od takiego większego kajteszka. Spójrzcie. Taki kajteszek. Główkę też niezbyt ciężką. Raczej, żeby sobie to powoli opadało. Może minimalnie. Czekajcie, co tu mamy. Tutaj jest ciężka, ciężka. O, tutaj widzę coś fajnego. Trafiają się tutaj bardzo duże okonie. Niestety. Jest także bardzo duża populacja mięsiarzy. No nie oszukujmy się. Dopóki nie zaczniemy tych ryb wypuszczać, szczególnie takich ryb jak okonie, które bardzo długo rosną, no to sami wiecie jak jest. Będziemy łowić tylko małe. I to. A przy dużym natężeniu mięsiarstwa to wręcz nawet małych będzie nam ciężko połowić. A chyba wszystkim nam chodzi o to, żebyśmy łowili dużo rybek. No i żeby po prostu z tego tytułu czerpać przyjemność i żeby to wędkarstwo było ciekawe, a nie po prostu żebyśmy tylko chodzili nad wodę i praktycznie łowili bardzo mało. Więc słuchajcie, no niestety musimy sami próbować dbać o te wody, robić jak najwięcej, żeby coś się zmieniało w naszym wędkarstwie. Już nie mówiąc o naszym PZW, które wiecie jak wygląda. No oczywiście nie mówię o wszystkich okręgach i tak dalej, no ale ogólny obraz wiecie sami jaki jest. Więc słuchajcie, no trzeba zmieniać, trzeba zmieniać. Trzeba uczestniczyć przede wszystkim w zebraniach, trzeba głosować, trzeba coś zmieniać w tym PZW, żeby się działo jak najlepiej. I żebyśmy mogli mieć jak najwięcej odcinków no kill i tak dalej, żebyśmy mogli fajnie połowić i łowić duże ryby, no. No niestety, chyba nam wszystkim o to chodzi najbardziej, no chyba że innym chodzi o mięso. Słuchajcie, nie jestem taki do końca przeciwny mięsiarstwu i tak dalej, znaczy może nie chodzi o mięsiarstwo. Temu, żeby czasem sobie gdzieś tam ryby nie zabrać, rozumiem, są jakieś stawy zarybiane karpiem i tak dalej, bo praktycznie w większości kół się tak dzieje. A rozumiem to, że można sobie gdzieś tą rybkę zabrać i tak dalej, ale słuchajcie, większość wód jest masakrycznie przełowiona, jest bardzo mało ryby. Jeżeli nie zaczniemy tego od siebie, nie zaczniemy o to dbać, to po prostu nic się nie będzie zmieniało, dalej będzie ciężko, no. Myślę, że większość z Was, którym zależy na tym, żeby w naszych rzekach było coraz lepiej, po prostu zdaje sobie z tego sprawę i te ryby wypuszcza i stara się, żeby działo się jak najlepiej, żeby jak najwięcej tej ryby było wpuszczane, żeby te miejsca, gdzie one bytują, po prostu były jak najlepsze, jak najlepiej zadbane.
No słuchajcie, no niestety rzeczywistość jest taka, jaka jest, więc wszystko w naszych rękach. Także słuchajcie, wracam do samochodu i spróbujemy jeszcze gdzieś się przejechać. Może na zbiornikach troszeczkę popróbujemy. Jestem nad naszym nowym zbiornikiem. Fajna flauta. Więc stwierdziłem, że idę porzucać troszeczkę za okonkami. Nie wiem, zobaczymy, czy coś się będzie działo, czy nie. W sumie miałem jechać gdzie indziej. Ale generalnie już jest w sumie dość późno. Więc nie wiem, czy mi się bardzo opłaca. Dlatego lecę pochodzić chwilę za okonkami. Także mam nadzieję, że coś się będzie działo. Widać, że jakaś drobnica tutaj się spławia. Tylko pamiętajcie, że z tego tutaj brzegu kamiennego i z tego drugiego, jakbyście kiedyś tutaj przyjechali do nas na zbiornik, nie wolno łowić, żeby wam nie przyszło do głowy, bo po prostu możecie dostać mandat i może się to źle skończyć. Dlatego tak wam przypominam. A dość często tutaj jeździ policja, która o tym wie. No także jeżeli byście tu kiedyś byli, to dopiero pod koniec tam opaski kamiennej wolno łowić. Słuchajcie, dlatego człapę tam dalej do takiej fajnej zatoczki. Zobaczymy. Może akurat coś okoniki gdzieś tam już zaczną dziabać. A jeżeli nie, to trudno, to sobie troszeczkę porzucamy. Popatrzcie sobie na zbiornik. Po prostu niedawno zalany, całkiem fajny. Chodzi o to tylko, żeby o niego trochę bardziej dbać. I troszkę tej rybie pomóc się tutaj jakby rozrodzić. Byśmy mieli fajną populację i po prostu mieli co łowić. Jak na razie ten zbiornik bardzo dobrze się rozwija. Chociaż nie powiem, nie brakuje tutaj też mięsiarzy, którzy ryby zabierają. Ale jak na razie nie jest tak bardzo źle. No my tutaj jako koło też się staramy, żeby po prostu jakoś tego pilnować, żeby po prostu tej ryby było tutaj jak najwięcej, jak najładniejszej. Także słuchajcie, ja mknę, zanim dojdę do końca, to jeszcze chwilkę zejdzie. Ruszamy dalej. O, zobaczcie, jak ładnie tutaj brzegi zaczynają obrastać trzcinami, inną roślinnością. No, zawsze dobrze wróży, jeśli chodzi o tarło. Rybki będą się miały na pewno gdzie wycierać. A i myślę, że z każdym rokiem tej roślinności na naszym zbiorniku będzie przybywać. Słuchajcie, może spróbujemy użyć jakiejś innej przynęty. Dawno żadnych obrotóweczek nie używałem. Więc może spróbujemy skusić jakąś obrotówką.
Może jakiś taki większy rozmiar. Tu są wahadłóweczki same. Tutaj mam fajną obrotóweczkę, taką troszkę większą, od Piotra Lipca. Bardzo fajne, bardzo ładnie zrobione. No jak wiecie, ja bardzo mało łowię na te obrotówki, ale z tego co wiem i z tego co możecie gdzieś tam śledzić, to że te przynęty się dość dobrze sprawdzają i to na przeróżne ryby. Mniejsze rozmiary na jakieś klenie, jazie i tak dalej, jakieś tam wahadłóweczki na pstrągi. Także dosyć dobre przynęty, dobrze zrobione. Powiem wam, że gdzieś tam osobiście trochę z Piotrem Lipcem się znamy, poznaliśmy się z nim na targach Rybomanii i zawsze staramy się go tam odwiedzać. No niestety troszkę mało łowimy na jego przynęty. No tak jak widzicie, więcej naszych łowisk wymaga tutaj troszeczkę innych przynęt. Ale na pewno fajne przynęty, zobaczcie, dobrze pracujące w wodzie. Nie wiem, czy będzie widać. Bardzo fajna obrotóweczka z chwościkiem. No i nic, i rzucamy. Zawsze jest szansa, że jakiś szczupak ją zobaczy. Słuchajcie, ja już na dzisiaj będę kończył. Już zaczyna być coraz mniej światła. No i ogólnie troszeczkę porzucałem tutaj jeszcze na zbiorniku blaszką, mniejszymi przynętami. No jak widzieliście, niewiele się działo. Na początku fajnie, trzy szczupaczki. No także nie jest najgorzej, no coś tam się łowi. Bez jakiegoś szału, no ale jak widzicie, w jednych miejscach są lepsze brania, w innych miejscach jest gorzej. No dzisiaj raczej już nie będę miał czasu nigdzie pojechać więcej. Będę uciekał do domu. No i co? No jeszcze trochę nam tej jesieni zostało na pewno. Także na pewno coś postaram się dla Was ciekawego zrobić. Myślę, że właśnie szczupaki, myślę, że Wisła jeszcze. No z Wisły na pewno jakieś sandacze, jeżeli po prostu tylko warunki pozwolą i czas nam pozwoli, to na pewno postaramy się gdzieś tam poganiać za sandaczami. Taką późną jesienią. No i co? Na pewno przygotujemy dla Was coś jeszcze z muchy. <laughs> Ja wiem, że w większości to jest może mniej popularny temat. No ale powiem Wam, że mnie to bardzo kręci. No obaj z Michałem bardzo, bardzo, bardzo nam się to spodobało i coraz bardziej nas wciąga. No i oczywiście będziemy dla Was robić jak zwykle filmy ze spinningu i tak dalej. Ale na pewno też będą się trafiały filmy z muchy.
Myślę, że nie jakoś bardzo często, ale od czasu do czasu coś Wam tam ciekawego na pewno wrzucimy, jeżeli by ktoś chciał połowić. No i co? No i oczywiście myślimy już o przyszłym roku, o różnych nowych planach i projektach, które będziemy się starali zrealizować. Jeszcze wszystkiego do końca nie mamy przemyślanego, ale na pewno będziemy się starali rozwijać i coraz lepsze filmy dla Was robić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o dziś, to będę kończył. Także słuchajcie, zerkajcie oczywiście na naszego face'a, odwiedzajcie naszą stronę i pamiętajcie, że jesteśmy co piątek na YouTubie. Także jeśli chodzi o dziś, to trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą. Na razie.
By być z filmami na bieżąco, kliknij subskrybuj.